Dzień dobry Państwu, nazywam się Witold Czapla, jestem przedstawicielem firmy Obsługa Inwestycyjna Nieruchomości Czapla i Czapla z siedzibą w Gliwicach. Mam zaszczyt dzisiaj zaprosić Państwa na nowo budowane osiedle domów jednorodzinnych w Knurowie. Osiedle będzie składało się z 18 budynków, z tego 4 w zabudowie jednoszeregowej, 14 w zabudowie bliźniaczej. Proszę Państwa, to co moim zdaniem jest najważniejsze, to to, że między budynkami będzie przebiegała droga, droga gminna. To jest rzadkość w nowo budowanych inwestycjach. Gmina posiada już na tą drogę dokumentację, posiada również pozwolenie na budowę. To, że budynki będzie łączyła droga gminna, to jest strasznie ważna rzecz z punktu widzenia przyszłości i komfortu mieszkańców. Droga ta będzie utrzymywana, odświeżana i konserwowana przez gminę, a zatem cały problem z jej utrzymaniem nie będzie spędzał snu z głów ich użytkowników, właścicieli nowych budynków. Chciałem teraz Państwu pokazać wnętrze tego domu. Jestem w wiatrołapie, przechodzę do części ogólnej. 18 domów, które będą budowane na tym osiedlu, będą miały jednakowe wnętrza. Będą domy tylko lewe i prawe, natomiast powierzchnia, układ będzie identyczny. W tej chwili znajdujemy się, jak powiedziałem, w części centralnej. Przechodzimy do części salonu oraz kuchni. Po lewej stronie salon, po prawej stronie miejsce na kuchnię. Obszar jest tak duży, że można kuchnię zabudować na ścianie, jak również śmiało można w tym miejscu wybudować wyspę. To już wszystko zależy od tego, co będzie kto miał w głowie. Stoję naprzeciwko klatki schodowej. Klatka schodowa prowadzi do części mieszkalnej na górze. Bardzo istotną moim zdaniem zaletą tego budynku jest to, że mamy tutaj na parterze również osobny pokój. Pokój, który może być wykorzystywany jako gabinet, pokój, który można wykorzystać jako pokój gościnny, jeżeli ktoś do nas przyjedzie i niekoniecznie wprowadzać go do części mieszkalnej. No i pokój, który można również wykorzystać, niestety, a to się zdarza, przy chorobie kogoś z domowników, kiedy na przykład nie będzie można korzystać z klatki schodowej. Kolosalną zaletą to jest to, że naprzeciw tego pokoju jest pełna łazienka. Łazienka, w której mamy kabinę prysznicową, ubikację, a więc tak na dobrą sprawę nie musimy w ogóle naruszać przestrzeni mieszkalnej u góry. Moim zdaniem ważna również informacja Państwa mówiąca o tym, że cały dom ogrzewany jest podłogowo. Instalacja jest rozprowadzona, sprawdzona, odebrana. Parter dodatkowo to pomieszczenie techniczne oraz garaż. W pomieszczeniu technicznym będzie ulokowana pompa ciepła, natomiast w garażu będzie ulokowana rekuperacja. Garaż jest garażem dużym, wygodnym. No i to, co ważne szczególnie w domach w zabudowie bliźniaczej, to to, że przez garaż można przejść przez cały budynek, nie trzeba będzie w tym momencie chodzić naokoło budynku.
Góra, proszę Państwa, to trzy sypialnie, łazienka oraz garderoba. W tej chwili jesteśmy w jednym z pokoi, pokoju największym tutaj na górze. Przechodzimy do drugiego, który jest takim trochę lustrzanym odbiciem pokoju pierwszego. Mamy pokój trzeci kolejny, to jest pokój najmniejszy, który może być przeznaczony na przykład dla dziecka, ale pokój równie funkcjonalny, równie wygodny. Na piętrze mamy łazienkę, którą wyposażyliśmy w miejsce do podłączenia wanny. Bardzo wiele osób, z którymi mamy kontakt, mówi nam, że wanna to jest coś, o czym zawsze marzą, a więc tutaj przygotowaliśmy miejsce pod wannę, co wcale nie znaczy, że jeżeli ktoś będzie chciał mieć tutaj klasyczny prysznic, to oczywiście to wszystko można zrobić. Całość na piętrze domyka garderoba, duża, leżąca tutaj bezpośrednio z wejściem z korytarza. No, myślę, że również rzecz potrzebna i funkcjonalna do życia. Gdybyście Państwo potrzebowali więcej szczegółów, jesteśmy do dyspozycji. Proszę o kontakt ze mną. Postaram się udzielić odpowiedzi na każde zadane przez Państwa pytanie.